Pomachać. Jesteśmy w Kostrzynie. Która godzina? 8 rano. 30 dzisiaj? 30 kwietnia. Ruszamy w trasę do Mostu Europejskiego w Siekierkach, a potem powrót drugą stroną polską do Kostrzyna, a do mostu będziemy jechać stroną niemiecką. Maszyneria przygotowana. Proszę bardzo. Rowery, bajery i mój. Na razie. Jesteśmy w Kostrzynie i tu było przejście graniczne. Kiedyś, kiedyś, kiedyś. Placówka celna, odprawy i tak dalej. Okropne czasy. Teraz jest lepiej. To była granica! Agnieszka, Bartek, Królowa Aldona.
Ich lieg am Strand und die Sonne scheint mir auf den Popo. Ich bin total relaxed und genieße ihre Show.
Guten Tag.
Ich lutsch an meinem Eis und fange an zu träumen.
I już jesteśmy w Niemczech.
Seh dabei zu, wie sie ihre geilen Bodies bräunen. Oh Baby, Baby, wenn du wüsstest, what I think. Mir wird so heiß, ich brauch jetzt erstmal einen Drink. Ich geh zur Bar und bestell mir einen Banana-Flip. Und in Gedanken machst du für mich einen Strip.
Jedziemy wzdłuż Odry.
Auf einmal steht er da und sagt, ich weiß, was du brauchst.
Bartek górą!
Hey Baby, ich hab gesehen, wie du zu mir rüber schaust. Und hast mich an und kriegst du jetzt einen Kuss.
No ale przede mną Agnieszka, Anka i Bartek.
Kommt hier dich du weißt, was das jetzt sein muss.
Jadą zdobywać pierwszą setkę.
Wichtig, du machst da was nicht richtig, das war ja ein bisschen schnell, das war ja wohl nicht so originell.
Teraz
Hey Mr. Wichtig, du tickst ja wohl nicht richtig, jetzt machst du hier die Show, ja, und dann schrumpft dein Niveau.
jedziemy.
Hey Mr. Wichtig, du machst da was nicht richtig, das war ja ein bisschen schnell, das war ja wohl nicht so originell. Hey Mr. Wichtig, du tickst ja wohl nicht richtig, jetzt machst du hier die Show, ja, und dann schrumpft dein Niveau.
Tak. Dobra. Jedziemy. <laughs> Co ty myślisz?
Here I am, baby doll, a free man.
Das hat er wohl gecheckt. Auf einmal wirkt er ganz korrekt.
Guten Morgen.
Er ist ja doch ganz nett und fragt mich, wie ich's gern hätte. Ich frage ihn, was meinst denn du? Meinst du das, was ich denk? Oder denkst du nur, du denkst, dass du weißt, was ich meine? Ich denk, du weißt schon, was ich will.
Er sagt jetzt, sei doch mal still, das war doch nur ein Spiel. So wie du mich anschaust, haben wir ja wohl das gleiche Ziel. Ich denk, wir sollten den Strand so langsam mal verlassen.
Żartów nie ma, to jest historia.
Ich will dir was zeigen, da wirst du oh, oh ablassen. Wir fahren mit 180 Sachen in die Stadt.
Geografia, historia, Odra, Polska, Niemcy.
Da bin ich ja mal gespannt, was er zu bieten hat. Wir landen im Bett und dann geht alles verfixen.
Tfu, muchy w gardle.
Das war dann Satz mit X, das war wohl nix.
Tfu.
Hey Mr. Wichtig, du machst da was nicht richtig. Das war ja ein bisschen schnell, das war ja wohl nicht so originell.
Hey, Mr. Wichtig, du tickst ja wohl nicht richtig. Jetzt machst du hier die Show, ja, und dann schrumpft dein Niveau. Hey, Mr. Wichtig, du machst da was nicht richtig. Das war ja auch ein bisschen schnell, das war ja wohl nicht so originell. Hey, Mr. Wichtig, du tickst ja wohl nicht richtig. Jetzt machst du hier die Show, ja, und dann schrumpft dein Niveau. Oh no, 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 no. Negative vibrations. Oh no, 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 no. Negative, negative. Oh no, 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 no. Negative vibrations. Oh no, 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 no. Negative, negative.
Here I am, baby doll, a free man.
Dzień dobry. Z powrotem w Polsce. Jedziemy od mostu europejskiego w Siekierkach w stronę Kostrzyna nad Odrą. Za chwilę będzie wieś Pczelin i pomnik słupa granicznego, który był jako pierwszy wkopany na granicy, na nowo powstałej granicy polsko-niemieckiej.
Czuję się jak zwierzę. Z boku towarzysz raźno pedałuje, bieg zredukował, siły nie żałuje.
No to był wbity pierwszy słup graniczny.
Patrzę na
O, to same takie!
ulicę, pasą się jałówki. Jedna jałówka na zboczu połówki. Kolej zahamował, zajechał mi drogę. Znowu przez kobiety, z gleby stać nie mogę. Dalej na bajku, tym razem pod górę. O, wjechaliśmy przednim kołem w dziurę. Koleś utlenioną wyjął z apteczki.
Krótka dezynfekcja zranionej kosteczki.
Nasze pojazdy nieźle uszkodzone. Kto da nam spida większego niż one? Sprawa wymaga wypicia dwóch browców, nie ma?
Nie!
Co to dla fachowców?
Witam ponownie, jest niewymownie. W górze ptaszki kwilą cudownie. Rower zrobiony, wszystko na cacy, znowu jedziemy, jesteśmy kozacy. Nowe rogi w naszych kierowniczkach spięły się niestety z rogami byczka. Bracia do broni, bracia do broni, szybko uciekać, bo bydło nas goni.
Heja.
Dajemy z siebie wszystko. Już niedługo.
Już właściwie dałyśmy z siebie wszystko.
A teraz
Teraz to już nie wiem, co to jest.
udajemy, że się staramy.